Sportowe emocje pod koszem zapewnia Anwil, sponsor strategiczny klubu.
Od zwycięstwa w meczu nad Arką Gdynia Anwil Włocławek chciał rozpocząć rundę rewanżową Energa Basket Ligi. W pierwszej kolejce sezonu rywale wygrali spotkanie w Gdyni dziewięćdziesiąt osiem do osiemdziesięciu dziewięciu. Była to wygrana w dość kuriozalnych okolicznościach, bowiem do przerwy to włocławianie prowadzili pięćdziesiąt dziewięć czterdzieści cztery. I rzeczywiście, gospodarze rozpoczęli mecz z impetem. Po sześciu punktach Mateusza Kostrzewskiego i celnych trójkach Michała Michalaka oraz Nikoli Markowicza Anwil prowadził szesnaście do dziesięciu, a po pierwszej kwarcie prowadzenie również było po stronie Rottweilerów dwadzieścia cztery do dziewiętnastu. W szeregach gości świetnie grali, zgodnie zresztą z przewidywaniami, James Florence i Josh Bostic. Obaj trafiali zarówno po wejściach na kosz, jak i z dystansu, trzymając cały czas Arkę blisko Anwilu. Tymczasem po stronie włocławian wynik w ryzach trzymał Władimir Michajlowicz. Czarnogórzec dał iskrę z ławki w postaci energii i skuteczności. Dzięki jego dwunastu punktom Anwil prowadził trzydzieści sześć dwadzieścia osiem. Gdy zszedł na ławkę, goście doprowadzili do remisu czterdzieści jeden do czterdziestu jeden przed przerwą. Począwszy od dwudziestej drugiej minuty goście rozpoczęli jednak ucieczkę i nie pozwolili sobie już na ani chwilę dekoncentracji do końca meczu. Wszystko zaczęło się od trójki Jamesa Florence'a, po którego rzucie goście prowadzili czterdzieści dziewięć czterdzieści pięć. Chwilę później trafiali Dariusz Wyka i Marcel Ponitka. Gdy włocławianie w końcu przełamali swoją indolencję rzutem jakżeby inaczej Władimira Michajlowicza, to w ofensywie Arki odnalazł się Krzysztof Szubarga. Były zawodnik Anwilu przymierzył dwukrotnie z rzędu zza łuku. Było pięćdziesiąt dziewięć czterdzieści siedem, a wynik po trzeciej kwarcie brzmiał sześćdziesiąt jeden pięćdziesiąt jeden dla gości. Rottweilerom nie można odmówić woli walki, bo walczyli do końca meczu. Problem w tym, że w ofensywie po zmianie stron bili głową w mur. Dziewięć kolejnych rzutów za trzy w czwartej kwarcie nie trafiło do kosza, a gdy wreszcie impas przełamali Walerij Lichodiej oraz Mateusz Kostrzewski, to było już za późno. Florence, Bostic oraz Wyka raz po raz znajdowali drogę do kosza i Arka ostatecznie wygrała we Włocławku osiemdziesiąt trzy do sześćdziesięciu sześciu.